dwadzieścia. Jedziemy swoje.
Idziemy.
piętnaście. dziesięć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ogień. sześć prawe dno sto. sześć prawe dno osiemdziesiąt. sześć prawe dno krótki, trzydzieści sześć lewy, bardzo długi kat. Do szczyt środkiem, schamuj pięćdziesiąt, cztery plus prawy. sześćdziesiąt. sześć lewy krótki, osiemdziesiąt. sześć lewy zahacz, sto pięćdziesiąt prostój. Hamowanie syfek, jeden lewy. Do cztery prawy szczytem. Schamuj, do dwa prawy opens. czterdzieści. jeden lewy syfek, czterdzieści. Szczyt śmiało, osiemdziesiąt. pięć plus lewy krótki, schamuj trzydzieści trzy plus lewy. Przechodzi cztery prawy. Do sześć lewy krótki. Do pięć plus prawy. Hamowanie w pięć lewy do jeden lewy z drogi ciasno. czterdzieści. pięć prawy. trzydzieści. pięć lewy krótki kat do pięć minus prawy. I hamowanie trzydzieści dwa minus prawy szarp. osiemdziesiąt prostój. sześć plus prawy. sto dwadzieścia. Schamuj krzyżówka pięć lewy celuj. sześćdziesiąt. cztery plus lewy kat dobija z uwagą. sto dwadzieścia prostój. sześć lewy kat do pięć plus prawy długi osiemdziesiąt. cztery lewy długi osiemdziesiąt. pięć minus prawy trzydzieści prostój do pięć minus prawy kat długi open skip in. Przechodzi cztery plus lewy open cut pięćdziesiąt, dwa prawy do sześć lewy. Szczyt śmiało prostój pięćdziesiąt, trzy plus lewy do cztery minus prawy. sto trzydzieści, cztery plus lewy długi czterdzieści, cztery prawy długi sto dwadzieścia, sześć lewy szczytem, hamowanie trzydzieści na żółtym, jeden prawy syfek nie wypuść. I na żółtym jeden prawy syfek nie wypuść. czterdzieści, jeden lewy nie wypuść. czterdzieści, sześć prawy krótki szczytem spadanie sto dwadzieścia. Hamowanie jeden prawy nie wypuść. pięćdziesiąt. Szczyt do trzy plus lewy bardzo późny. osiemdziesiąt prostój. Hamowanie dwa prawy długi. I dwa prawy długi. czterdzieści. dwa minus lewy długi.
Syfek.
siedemdziesiąt prostój. cztery minus prawy. pięćdziesiąt. Hamowanie lewy hak. pięćdziesiąt. pięć prawy nierówno spadanie. Kat sto. Szczyt śmiało pięćdziesiąt. Schamuj pięć lewy do sześć plus prawy bardzo długi. pięćdziesiąt. Schamuj trzy lewy wyjście syfek. sześćdziesiąt. sześć prawy schamuj trzydzieści jeden lewy za bal i siedemdziesiąt pod górę. pięć lewy do sześć prawy kat. Do sześć lewy krótki kat dwadzieścia. pięć prawy krótki do cztery lewy może kat ślisko czterdzieści dwa prawy mega syf kat. Do pięć lewy krótki trzydzieści pięć prawy kat do cztery minus lewy deep cut trzydzieści pięć plus prawy kat czterdzieści szczyt pięć minus lewy schamuj przechodzi dwa prawy. I za szczytem dwa minus lewy późny na shooter siedemdziesiąt. dwa prawy na asfalt na spokojnie trzydzieści jeden prawy sto sześć prawy dno trzydzieści sześć minus lewy dno sto cztery plus lewy może ślisko pięćdziesiąt, hamowanie cztery prawy od razu jeden lewy spadanie i jeden lewy spadanie sto pięćdziesiąt pięć plus lewy do pięć plus prawy może kat schamuj pięćdziesiąt trzy prawy osiemdziesiąt prostój schamuj trzy lewy do trzy prawy szczytem siedemdziesiąt schamuj trzy prawy do cztery plus lewy do szczyt dwadzieścia pięć prawy przechodzi pięć minus lewy do pięć plus prawy kat schamuj do trzy plus lewy Do trzy minus prawy trzydzieści. pięć lewy krótki do pięć prawy bardzo długi. Przechodzi. pięć plus lewy krótki opens długi dno. sto dwadzieścia do lotnej. Po lotnej dwieście. Idziemy jeszcze do czerwonej. Gra.
Fajnie, płynnie. Zajebiście.